Z lekkim opóźnieniem, ale zaczynamy. Powiem szczerze, że organizacja tego turnieju przerosła trochę nasze oczekiwania, przede wszystkim jeżeli chodzi o stronę frekwencji. Bardzo się cieszę, że tak liczna grupa najmłodszych, a także grupa seniorów bierze udział w naszym już czwartym turnieju gwiazdkowym o Mistrzostwo Leska. Bardzo serdecznie witam szczególnie gości z Ukrainy oraz ze Słowacji. Proszę o brawa dla gości, którzy wystąpili tu, aby przyjechali do Bardzo serdecznie witam stałych naszych zawodników, którzy od początku uczestniczą w naszej rywalizacji. Witam również bardzo serdecznie tych najmłodszych, którzy startują w naszych zawodach po raz pierwszy. Proszę Państwa, czwarty turniej gwiazdkowy o Mistrzostwo Leska uważam za otwarty. Proszę Panią Martę o komunikaty organizacyjne.
Bardzo serdecznie wszystkich witam. Strasznie się cieszę, że już wszyscy siedzą. Jakoś doszliśmy do ładu tutaj z tym. Ja dla przypomnienia kilka zasad. Przypominam przede wszystkim seniorom, że gramy 7 rund, nie 9. Żeby ktoś nie został zaskoczony zakończeniem. I tak samo grają dzieci, 7 partii. Tutaj nikt nie odpada, nawet jeżeli ktoś przegra, to gra do końca. Wszystkie dzieci grają 7 razy. To dla tych, którzy dopiero przyszli. Ja serdecznie witam przedszkolaków, ich rodziców, którzy poświęcili sobotę, zamiast sprzątać przed świętami, siedzą tutaj z dziećmi swoimi. Bardzo się z tego cieszę. Mogłoby być ich więcej, ale bardzo się cieszę, że są te, które są, bardzo odważne i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Woli przypomnienia, gramy na błędy, Trzy błędy to jest przegrana partia. Trzy błędy chodzi o nieprawidłowe posunięcie. Jeżeli ktoś nie odejdzie od szacha albo zrobi jakieś dziwne posunięcie, podnosi rękę do góry, ja albo pani Agnieszka podejdzie i poprawi błąd. Pamiętajcie, grajcie uważnie bardzo, gramy na 15 minut. Z takich rzeczy to chyba wszystko. Kategorie wiekowe, tutaj u seniorów podział na juniorki i juniorów, czyli gimnazja, i seniorki i seniorów. W grupie młodszej podziałów jest zdecydowanie więcej. Mamy grupę przedszkolaków, dziewczynek do lat 9, chłopców do lat 9, dziewczynek do lat 12 i chłopców do lat 12. Gramy wszyscy razem, a później będzie podział. Jeżeli ktoś w międzyczasie zobaczył jeszcze jakiś błąd w dacie urodzenia albo w jakiejś innej miejscowości, jakiś tam się wkradł, to proszę podejść. Za chwilę zaczynamy. Zgłaszamy wyniki do pani Agnieszki albo do mnie. Z mojej strony to chyba wszystko. Serdecznie się cieszę, że tutaj jesteśmy. Życzę Wam sportowej rywalizacji, fair play. Dzieciom życzę miłych wrażeń po turnieju. Strasznie nas tu dużo, mam nadzieję, że się uda. Rodziców jeszcze proszę, żeby nie stali między stolikami, a jeżeli już koniecznie muszą, to za swoim dzieckiem. Dobrze? Nie przed dzieckiem, tylko za swoim dzieckiem. Nie podpowiadamy, nie wtrącamy się w grę. Sami sobie poradzą, grają najlepiej jak potrafią. Dziękuję, to wszystko z mojej strony. Proszę się przywitać. Czarne wciskają zegary.
Panie Danielu, ścieżka. Jak pan wytyczy dobrze szlaki. Proszę tutaj. Olbrzymie brawa dla pana Daniela. Panie Danielu, proszę o pozostanie na podium. Proszę, proszę o wejście. Jeszcze wspólne zdjęcie, oczywiście. Miejsce drugie w kategorii seniorów zajął Tomasz Jaskółka. I miejsce trzecie Leszek Marut. Leszku, prosimy jeszcze na podium i zdjęcie oczywiście wspólne. Zajęła pani Luba Sawczuk. Pani Luba Sawczuk. Miejsce drugie pani Julia Sawczuk.
Talent rodzinny, bo to córka.
I miejsce trzecie w kategorii seniorek zdobyła pani Katarzyna Jaskółka.
Na górę proszę. Zapraszam, proszę.
Proszę bardzo, również panie. Panie, proszę bardzo, jeszcze zdjęcie jedno.
Bez pani turnieju.
Miejsce trzecie, Julia Małek.
Miejsce czwarte, Julita Bujak. Miejsce piąte, Julia Krzywińska. Miejsce szóste, Karolina Kuczaj. Dziewczyny,